Wooden czekał na mnie na schodach starego budynku.
Panie Payne, wejdźmy do środka. Chcemy zaraz zaczynać.
Chcemy?
Wbrew powszechnej opinii tę budowlę wzniesiono 2 lata wcześniej niż ratusz. Tym samym jest najstarszym funkcjonującym budynkiem miejskim u stóp mostu bruklińskiego.
Poważnie? Stary bawił się w przewodnika, prowadząc mnie przez pogrążony w mroku hol. Czekały na mnie odpowiedzi, których szukałem.
Panie Payne, przedstawiam moich kolegów z tak zwanego wewnętrznego kręgu.
No, oglądaliście się archiwum X.
Widział pan archiwum projektu Valhalla? Możemy dorzucić kilka informacji i uzupełnić luki w aktach. Wszyscy braliśmy udział w początkowej fazie realizacji tego projektu podczas wojny w Zatoce Perskiej.
A gdzie haczyk?
Zależy nam bardzo na ujawnieniu całej sprawy, ale mamy związane ręce. Oto Nicole Horn jest kluczową postacią projektu Valhalla. Gdy odcięto nam fundusze, nie chciała przerwać prac. Wiedziała, co ma w rękach. Nicole Horn jest prezesem Aesir Corporation. Ponad połowa miasta siedzi u niej w kieszeni. Trzeba działać po cichu. Jeśli będzie chciał pan to ujawnić, wszystkiemu zaprzeczymy. Trzeba się jej pozbyć. Potem możemy pana chronić. Wszelkie oskarżenia znikną.
Ten moment wybrali garniturowcy, aby wparować do środka. Wrażenia, ale postanowiłem wyjść przed końcem. To było tylko jedno piętro. Miałem szczęście.
Osłaniajcie mnie. Wchodzę.
Jeden z monitorów pokazywał, co zostało z wewnętrznego kręgu. Rzekome zwłoki Alfreda Woodena wstały, w cudowny sposób budząc się ze śmiertelnego snu. Wooden sprawiał wrażenie zadowolonego. W krainie ślepców jednooki jest królem. Nie wiem, jak to zrobił, ale był to sprytny sposób na wycofanie się ze złożonych obietnic. Jego opowieść pasowała do układanki, więc pewnie była prawdziwa.
Spróbuję go wyciągnąć. Nawiązałem kontakt.
Nie.
A co pan sądzi o opiniach, że Max Payne wyświadcza w ten sposób przysługę naszemu miastu?
W tej swojej krucjacie posunął się za daleko. Oszalał i trzeba go powstrzymać. I zrobimy to.
To był komisarz Jim Bravura z nowojorskiej policji. A co
Atakuje przeciwnika.
Policja, działania, czy Śnieżycy, Jim Bravura, wszelkie niezbędne środki.
Na biurku leżała kaseta wideo.
Walkiria stanowi zagrożenie.
Nicole Horn szantażem wymusiła milczenie członków wewnętrznego kręgu. Do taśmy dołączono napisaną na luksusowym papierze notkę z żądaniem. Przypomniałem sobie o Candy Down, nagrywającej numerki z klientami i sprzedającej te dzieła. Perwersyjne zabawy nie były pewnie najgorszym grzechem Woodena, ale czułem, że po wszystkim przyda mi się dodatkowe zabezpieczenie. Wooden zostawił coś dla mnie. Przygotował iście wojskową odprawę. Najważniejsze części budynku Aesir Corporation zaznaczył na czerwono. Biuro pani prezes znajdowało się na samej górze, tuż pod jej apartamentem. Windami sterował komputer ochrony, będący częścią głównego systemu umieszczonego w podziemiach. Wieżowiec był strzeżony niczym forteca.
Aesir Corporation nadal rośnie w siłę i osiąga znakomite wyniki na giełdzie. Eksperci dostrzegają jednak zagrożenia związane z takim powodzeniem firmy. Niektórzy stwierdzili nawet, że Aesir Corporation stanie się jeszcze większym monopolistą niż Microsoft.
Za chwilę finał sezonu Pustki.
Dziennik kapitański, uzupełnienie numer 2001. Po wojnie nasze bez regulacji, więc musieliśmy dokonać napraw. Jako że może to potrwać, oficer twierdzi, że skończą, gdy zrobią. Maszynownia, mówi kapitan Broussard. Tak, kapitanie, mówi Scott. Jesteśmy uziemieni. Bez następnego pokolenia. Co to? Atakują nas. Alarm bojowy. O mój Boże, czy te odczyty są poprawne? To zakrzywione powierzchnie. Scott, daj mi wszystko, co masz. Skompensuj. Kapitanie. Nie działa. Jesteśmy... Szkoda. Wielka szkoda. Niech ich diabli. Nie damy się. Gdy otchłań patrzy w ciebie, śmiej się z niej. Kapitanie, cenię pańską opinię ponad wszystko. Czas pokazać im, z kim zadarli. Poprawię nasz... To mój najnowszy pomysł. Pragnę akcji. Uwielbiam niebezpieczeństwo. Scott, nie. Nie przetestowaliśmy go. Nie ma atestu jakości. O wiele lepsi od nich. Pod każdym względem. Można ich wykorzystać jako... I będą w tym całkiem nieźli. Jest maksymalny ciąg. Idzie równo 60. Zostawcie broń konwencjonalną. Odpalić działa cząsteczkowe. Dajmy im powód do zmartwień. Wywołują nas. Poddają się. Ach, uwielbiam takie chwile. Prawdziwy cud. Mam łzy w oczach. Czekam na rozkazy, kapitanie. Druga gwiazda na prawo i prosto aż do świtu. Tam są najlepsze. Sami ocalimy galaktykę. Wykonać.